Witam wszystkich. Jestem z firmy Barbatus. Nazywam się Oleksandr Dmitriev. Pracuję w firmie jako doradca żywieniowy, handlowiec. Czym jest alkalizacja zboża? Alkalizacja zboża to jest wzbogacenie, podwyższenie parametrów w zbożu za pomocą preparatu, mocznika oraz wody. Wilgotności inaczej. Alkalizacja była prowadzona w Polsce jakby od roku 2017 odnośnie tej firmy Barbatus. To jest szkocki produkt. Oni to już stosują od latach 70., bo to im to się sprawdza. U nich mają inne warunki, bo u nich tam codziennie pada i im trzeba zakonserwować zboże dla gospodarstwa na cały rok. Dla tej reakcji potrzebujemy do jednej tony. Przeliczmy do jednej tony. Jest tak: 5 kg maksamonu, 15 kg mocznika i wilgotność zboża. Wilgotność zboża może być od 16 do 20%. Mocznik możemy dodać od 15 do 25 kg. Tym samym podwyższyć lub zostać przy minimalnej ilości podwyższania białka, na przykład przy 15 kg mocznika podwyższymy białko o 5 punktów, przy 25 kg mocznika podwyższymy białko prawie o 8 punktów. Możemy zastosować jak mocznik paszowy, jak i mocznik zwykły, tylko bez inhibitora. Wiemy, że on jest tańszy i możemy go zastosować też, bo reakcja też dobrze zajdzie, też otrzymamy te same parametry i wszystko będzie dobrze. To jest reakcja chemiczna, za pomocą której możemy te zboże jakby zakonserwować na cały rok lub na jakiś okres, jaki nam jest potrzebny. Możemy otrzymać wyższą wydajność, wyższe parametry mleczne, poprawienie parametrów mlecznych, inaczej zejście ze siuty rzepakowej, ponieważ otrzymujemy białko żwaczowe. Plus do tego, kiedy jest otrzymane większe pH w zbożu, możemy zejść z buforu. Tak jak otrzymujemy jakby wyższe pH w tym zbożu i to nam wspomaga stabilizacji pH w żwaczu, co jest bardzo pomocne przy na przykład podklinicznej kwasicy. Tego nie widzimy, ale to nam się poprawi. Też dużo gospodarstw stosuje to, jeżeli ma problem z racicami. Też dobry sposób to jest na alkalizację zboża na racicę. W razie opasów to otrzymujemy większe przyrosty i zaoszczędzenie paszy, bo możemy obniżyć koszty w dawce, zejść z siuty rzepakowej, bo otrzymujemy w tym zbożu białko żwaczowe, ograniczając właśnie tą paszę białkową. Tak ona jest droższa, a zboża mamy na przykład na gospodarstwie i wykorzystać właśnie do bydła.
Możemy to zastosować jak w karmieniu i na sucho, jak w karmieniu i tradycyjnym, można to nazwać tak. W karmieniu na sucho możemy podawać te zboże tak, jak ono jest bezpieczne. Możemy podawać jego w większych ilościach i nam się nie zakwasi się nic i możemy to trzymać w dobrej kondycji te krowy lub te byki. Nie możemy zejść nagle z swojego zboża, zwykłego zboża i przejść na alkalizowane zboże. Może nam to spowodować spadek mleczny, spadek parametrów mlecznych, ale tego nie chcemy. Chcemy podnieść nasze parametry, podnieść nasze wydajności, dlatego wprowadzamy w dawkę to powolutku. Niech to będziemy wprowadzać 2 tygodnie, ale otrzymamy z tego same korzyści. Po 2 tygodniach możemy już te zboże skarmiać, bezpiecznie podawać krowom, bo tego już mocznika tam nie ma, tylko to pójdzie już w sole amonowe. To może tam pachnie trochę specyficznie, bo to już pachnie bardziej jak amoniak, ten zapach amoniaczny. Dla nas to może być wyglądać specyficznie jakby, a dla krów właśnie to oni chętnie to pobierają i chętnie wylizują stół paszowy. Alkalizowane zboże nadaje się tylko do bydła, ponieważ zwierzęta monogastryczne nie mogą tego właśnie spożywać, bo może nam to powodować zgonem tych zwierząt. Dużo gospodarstw zaczynają to stosować właśnie w okres zimny, ponieważ kosimy mokrzejsze zboże i możemy to zalkalizować, bo potrzebna nam na to wilgotność od 16 do 20%, a kosimy zawsze z pola w zależności od regionu, może być na przykład nawet ta 20, może być ta 15% procentowość tej wilgotności i możemy wtedy te zboże zalkalizować. Dodać trochę wody na przykład przy 15, a przy 20 możemy takie zostać i to zboże zakonserwować sobie. To nie straci swojej właściwości, gdzie możemy to wysypać i na magazynie, możemy to składować w bagach, możemy to wysypać na betonie, przykryć od góry folią, żeby tam deszcz, woda się nie zaciekała i tyle. I po 14 dniach odkrywamy na przykład pryzmę albo bak i zaczynamy skarmiać. Koszty wytwarzania takiego produktu w zależności od cen zbóż, na przykład w razie, jeżeli kupujemy te zboże lub mamy na gospodarstwie. Koszt do jednej tony samego preparatu kosztuje 113 zł na dzisiaj. Do tego dokładamy koszt mocznika do tony to 15 kg, to wychodzi średnio około tak 40 zł i otrzymujemy 153 zł całkowity koszt gotowego produktu do zboża. Przechowywanie tego zboża, jak wcześniej wspomniałem, może być to rękaw, może to być magazyn, może to być big bag, może to być nawet worek. Wszędzie to można na przykład magazynować, oprócz silosów pionowych, ponieważ to może nam się zbić od tej wilgotności. Kiedy wysypujemy na magazynie te zboże, Przykrywamy te zboże. Przykrywamy na 14 dni, ale po 4 dniach możemy sprawdzić te zboże. Wprowadzając rękę pod folię, zobaczymy, czy tam się nam coś się zbiera, jakieś kropelki, coś takiego, to wtedy możemy ściągnąć tą folię całkowicie i to może nam zboże leżeć odkryte i też reakcja to zajdzie i wszystko będzie dobrze. W razie, jeżeli nam nic tam się nie zbiera, żadna wilgoć, zostajemy przy zakrytym zbożu, przykrytym zbożu. Lekko tylko przykrytym, żeby też nie było to za mocno przykryte, bo kiedy za mocno to jest przykryte, to możemy otrzymać też konsekwencje z tego. Możemy otrzymać jakąś pleśń, bo jeżeli za mocno przyciśnięte, już to nie będzie tam dostępu powietrza, ale to jest reakcja tlenowa, nie jest to reakcja beztlenowa i tam musi być dostęp powietrza.